Go live.
Dzień dobry, dzień dobry.
Hejo. Go live, go live.
<laughs> Go live.
O!
<laughs> Słuchajcie, witamy w niedzielny poranek.
Kurde, hej, witamy.
Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Zuzanna Strycharska.
Tak, a,
Finanse osobiste. Pomagam rozwinąć żagle finansów tych, którzy chcą rozwijać te żagle i ponowywać podstawowe manewry.
a, a ja jestem Bartosz, youtuber w YouTube i ja pomagam rozwijać skrzydła mamie.
<laughs> Rozwijamy sobie razem nasze, nasze skrzydła. <clears throat> Ciekawe, jak tam dzisiaj będzie z,
No. Naszym live'em.
z naszym live'em, słuchajcie, tak?
No bo nie, nie powiem, testujemy nową rzecz.
Ciekawa jestem.
A, a tu, a tu stream.
Dajcie... Gdzie stream?
Tu, tu.
<laughs> Add to stream.
O.
O, dzień dobry.
O,
Jesteśmy live. <laughs> Słuchajcie.
witamy dla tych, co dopiero przybyli. E, sorry, że był czarny ekran, bo jeszcze nie ogarnialiśmy nigdy tego.
Tak, jak tam przed chwilą rozmawialiśmy na temat problemu z Bartoszem, Bartosz stwierdził fajnie, że problemy trzeba rozwiązywać. No i co?
Tak.
I rozwiązaliśmy problem, mam nadzieję. Dzisiaj co?
Chyba.
Dzisiaj e, sprawdzaliśmy kalendarz świąt nietypowych, no i mamy dzisiaj Dzień Iluzjonistów, to taki, <laughs> taki trochę, my, tak jak my, iluzja, iluzja w finansach.
No.
E, ale mam nadzieję, że nie będzie iluzja w finansach, tylko będzie właśnie prosto, łatwo i przyjemnie z, z właśnie podstawowymi wiadomościami, podstawowymi manewrami.
Ale prosto, łatwo.
Mam nadzieję, że pójdzie Wam zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej. I co, Bartosz, pamiętasz, wymienialiśmy ostatnio główne siły, które napędzają ekonomię.
Ekonomię.
Ciekawe, czy ktoś z Was pamięta jeszcze, jakie...
O, mo, o mo, wy możecie teraz napisać na czacie. Czekamy.
Czy pamiętacie właśnie? Tutaj zrobimy te, też dla, też dla Marzenki.
Poczekamy.
<clears throat> No, ale nie będziemy naszych widzów tutaj długo przytrzymywać.
No to, to będzie wzrost produktywności i cykl płynności.
Tak, cykle były jakie?
Ten, krótko i długi. O krótkim rozmawialiśmy tydzień temu.
O krótkim tydzień temu, dzisiaj o długim, o długim, tak? No i pan...
A za tydzień?
A za tydzień, no zobaczymy, co będzie za tydzień, tak? Tydzień jest długi, zobaczymy, może ktoś nam podpowie jakiś fajny, fajny temat do omówienia, który, na przykład temat taki, który chcielibyście omówić ze swoim dzieckiem, a, a że tak powiem, macie jakieś wątpliwości, w jaki sposób to zacząć i, i kontynuować edukację swoich dzieci. Bo my jako rodzice jesteśmy pierwszymi edukatorami. No i słuchajcie, tak, e, pamiętasz, Bartosz, jak, jak to było, nie?
Tak.
Mm, jak się zaczynało tworzenie cykli, czyli Zarabia?
Tak, tak. Zabierając, zarabiając sto tysięcy, zapłacisz kartą, ten, zapłacisz kartą jakby sto dziesięć, no to, no to spowoduje, że zakupię za sto dziesięć.
Tak.
Przez to ten, przez to ktoś inny zarobi sto dziesięć, wydaje, wydaje i jakby wyda sto dwadzieścia.
Tak.
I tak dalej, i tak się, i, i cykl rośnie.
Czyli wydatek, wydatek jednej osoby jest automatycznie zarobkiem, zarobkiem drugiej, drugiej osoby, tak?
I trzeciej.
No i, i trzecie, i tak właśnie powoduje to, że kredyt, właśnie zaciąganie tego dodatkowego pieniądza z postaci kredytu powoduje to, że <clears throat> społeczeństwo się bogaci, tak?
O, mój...
Bo jeden zarabia, a jeden wydaje więcej, to drugi zarabia automatycznie więcej, tak? Cykl rośnie i w końcu musi, bo cykle krótkoterminowe się też kończą oczywiście, tak?
Spaść. Tak.
No i słuchajcie,
Spoko, spoko, ale jak się robi długoterminowy cykl?
długoterminowy cykl.
Tak, tak.
<laughs> No właśnie, podobnie jak ten krótkoterminowy. Jako że wydatki z drugiej strony, jak powiedziałeś, są dochodem innych, w momencie pewnym, w pewnym momencie zauważasz w pierwszym, że, że właśnie te wydatki najpierw rosną, bo dostępny jest kredyt. I tak długo jak dostępny jest kredyt, tani kredyt, to ilość wydatków rośnie szybciej niż w pewnym momencie produkcja, produkcja dóbr. Ceny rosną, ale kiedy ceny rosną, to też pojawia się oczywiście inflacja. Wszystko to um, oczywiście spowodował kredyt, bo bank centralny to też nie chce zbyt dużej inflacji, bo to pamiętaj, że jak żeśmy mówili o inflacji, powoduje hiperinflację.
Tak.
Dlatego też bank podnosi centralne stopy procentowe, bo przy wyższych stopach procentowych niewiele osób, mniej oczywiście osób może pozwolić sobie na pożyczanie pieniędzy, a ci, co już pożyczyli, no to oczywiście mówiliśmy, że mają większe koszty.
No, no, bo podobno na mikrofon trzeszczy też.
Jak <laughs> mikrofon nam trzeszczy, <laughs> ty to naprawisz, lepiej go nie dotykaj.
No, ja to, ja to naprawię. To jest mój...
Bartosiu, wydatki z drugiej strony, tak jak mówię, są dochodem, dochodem innym. Jeśli i koszty rosną, oczywiście to ludzie mają mniej pieniędzy na wydatki, tak? I, i jeszcze bardziej, no i ojoj, i ojoj.
I ojoj.
Ludzie wydają mniej, ceny dóbr spadają, przez to się nie opłaca producentom już tak dużo produkować, aktywność gospodarcza spada, ceny spadają, ma się więcej kosztów, no i znowu w ten, wtedy w normalnej sytuacji bank centralny wchodzi do gry i, i obniżając stopy, by znów wróciło do normy.
I jest kupa.
No ale niestety Koniec każdego krótkoterminowego cyklu jest początek, i początek następnego cyklu jest, kończy się nie tyle też wzrostem może i wydajności, ale też i znacznie większym wzrostem zadłużenia, no bo po prostu z roku na rok ludzie wydają więcej zamiast oszczędzać i spłacać kredyty, tak? Kredyt goni kredyt. W pewnym momencie jest tak, że długi rosną szybciej niż dochody, czyli zadłużamy się bardziej niż, niż zarabiamy. No i właśnie wtedy zaczyna się tworzyć taki długoterminowy cykl zadłużenia, bo gdy za, e, obciążenie zadłużeniem jest tak duże, że nie można go już zmniejszyć obniżeniem stóp procentowych, bo stopy procentowe są już tak nisko i, i to, to właśnie jest taka a, różnica pomiędzy, żeśmy mówili ostatnio, recesją, a, że, że jest właśnie ten spadek i wtedy bank centralny może tymi wahaniami, tą wajchą <laughs> obniżenia, podwyższania stóp procentowych może regulować i pobudzać gospodarkę, ale stopy są już tak niskie, nisko, że bank centralny już po prostu nie jest w stanie jeszcze niżej tego, <clears throat> tych stóp obniżyć.
Bo dobra.
I no, w niektórych krajach już są teraz na minus, tak?
Nie może ich dać na minus. No.
No, ale jest to konieczne, bo też um, jest pod, konieczny proces podjęcia tak zwanego oddłużania. Jest to dlatego konieczne, ponieważ kredytobiorcy mają świadomość, że, znaczy kredytodawcy mają świadomość, że kredytobiorcy już stracili swoją zdolność kredytową. Nie jest tak łatwo dostać kredyt. Sami nawet kredytobiorcy, ludzie już wiedzą, że są tak już obciążeni, tyle mają kredytów, że po prostu już nawet boją się myśleć o kolejnym kredycie. Są sparaliżowani długiem, tak?
Nie mogą się nim ruszyć.
No, często są nawet zmuszani, by sprzedawać swoje aktywa, samochody, czy domy, czy działki po to, żeby spłacić właśnie mm, kredyt, tak, i pokryć tą taką dziurę, którą mają w budżecie, bo nie mają na tyle dochodów i nie mogą pokryć tego, co zarabiają, tych wszystkich kosztów, które są, wynikają z, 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 z ilości zadłużenia, tak, bo tu jest zadłużenie na karcie, na kredycie, na czymś tam i tu jakaś chwilówka, tak. No i
Tu, wy, tu wypadł do Zakopanego.
<laughs> to wypas Zakopanego, tak. No i to, to, to powoduje też, że, że powoli, powoli rynek nieruchomości się załamuje, banki wpadają, wpadają w kłopoty, giełda powoli się załamuje, Zabezpieczenia tracą kredytów na wartości, nie?
Kumaci zrozumieją.
Zdolność kredytowa, to tak jak mówiłam, załamuje się. Ludzie generalnie czują się biedni, mają mniej wydatków, mniej dochodów, mniej bogactwa, no i te kredyty, nie? No tak zwana równia.
No, ogólnie pochyla w dół.
No niestety. No ale co?
No to jest podobnie jakby, jakby, jakby się takiemu porządnemu stołowi yy, ten, u, ucięli trzy nogi.
<laughs> No właśnie, ale oczywiście można wyjść z opresji, należy, trzeba właśnie wyjść z opresji. No i co? Są takie cztery sposoby. Pierwszy oczywiście z nich to jest przycinanie wydatków. Zarówno osoby fizyczne, jak i firmy, jak również rząd tną jako pierwsze wydatki, tak? No ale pamiętajmy, że wydatki, cięcie wydatków, wydatki to dochody innych ludzi, dokładnie.
Innych.
No i jeśli za bardzo się przytnie te wydatki, no to dochody będą znikać znacznie szybciej niż, niż dług, tak? Bo firmy, redukując na przykład koszt, będą zmniejszały zatrudnienie, tak? Jeżeli będą zmniejszały zatrudnienie, to automatycznie będą zwiększały, tak, bezrobocie, brawo.
Bezrobocie?
A jeśli jest ktoś <laughs> a jeśli jest ktoś bezrobotny, no to co?
Brawo, coś powiedziałem. Klask, klask, klask.
No to nie może
No to yy, ten, spłacić długu, bo nie ma z czego.
kredyt, no bo nie. No i tu jest właśnie kolejny
Ej, no właśnie. A to jeśli do bezdomnego przyjdzie komornik, zabrać mu coś?
bezdomny, no nie ma domu, no to co mu weźmie, tak?
Nie wiem, flaszkę?
<clears throat> Bartosz, matko jedyna. Dobrze, idźmy do następnego kroku, tak? Jeśli osoby i firmy nie mają jak spłacać tego kredytu, no to, no to właśnie co trzeba zrobić?
Zredukować długować dług.
Zredukować za dług, zadłużenie, zmniejszyć. Tak? Jak to zrobić, tak? No, można wykorzystać do tego sposobu restrukturyzację. Restrukturyzacja to jest, zaraz Ci powiem, co to jest, ale taki właśnie kij w postaci restrukturyzacji zadłużenia, zredukowania długu ma dwa końce, bo bank zgadza się właśnie na restrukturyzowanie, czyli tak, woli wydłużyć okres spłaty kredytu, woli obniżyć oprocentowanie, woli obciąć kwotę zadłużenia po to, by dostać cokolwiek, tak, z powrotem. Bo jeżeli nie dostanie czegokolwiek, to ci, co mają lokaty, mogą zacząć się obawiać, że bank nie będzie miał z czego im wypłacić tych lokat, tak? Bo, no bo są osoby, które deponują środki w bankach, tak? No i takie czasami mamy możliwość obserwowania zjawiska, tutaj w czasie kowida też mieliśmy takie możliwość obserwowania, że ludzie rzucali się do banków, by wypłacać pieniądze. W czasach właśnie takiej, takiej paniki, niepewności ludzie najczęściej wypłacają pieniądze z banków. No, banki są wtedy no, w dużych
No, no, no po prostu ten, są zagrożeni finansowo.
No tak, tu są w opałach, depresja gospodarcza gotowa. Niektórzy nawet też czasami o, <laughs> odkrywają, że ich pieniądze po prostu zniknęły.
Tak. O, o no, no właśnie, bo dzisiaj jest dzień iluzjonisty.
Tak. Dzień iluzjonisty, <laughs> tak. No właśnie.
No, to jeszcze bardziej się łączy.
No i, i niższe, niższe zatrudnienie to oczywiście też niższe podatki, które rząd otrzymuje, które spowodują a, a większe bezrobocie. No to powoduje, że rząd ma większe, większe wydatki, bo musi płacić różne zapomogi na, dla bezrobotnych, tak? Rząd powinien też tworzyć programy, żeby pobudzić, stymulować gospodarkę, tak? No a najczęściej to robi, takim narzędziem jest stymulowanie gospodarki poprzez zwiększenie wydawania środków na zakup usług i, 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 i różnych, nie wiem, zamówienia publiczne. W ten sposób daje ludziom zarobić, żeby ci z kolei mogli wtedy kupować, wydawać i, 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 i żeby inni z kolei mogli zarabiać, tak? Taki, taki łańcuszek. No ale rząd, mając mniej dochodów, bo, bo ludzie, jest duże bezrobocie, ludzie mniej zarabiają, żeby właśnie zwiększyć swoje wydatki, no to musi pożyczać pieniądze od ludzi bogatych.
No.
No i tu jest bogactwo, jest właśnie silnie spolaryzowane, skoncentrowane w, w niewielkiej, u niewielkiej grupy osób. Dlatego też rząd podnosi podatki dla, też dla, dla bogatych, co pozwala na taką redystrybucję środków od bogatych do biednych, tak? No ale to oczywiście ta redystrybucja środków to jest takie kolejne narzędzie. Trzecie, no zwykle bogatym się to nie podoba, tak?
No.
No ale jakoś trzeba to <laughs> wymyślić w ten sposób redystrybucji, by przetransportować te pieniądze od bogatych, bogatych do biednych. No i mm, jeśli recesja będzie trwała, taka, taki marazm gospodarczy zbyt, zbyt długo, tak, i, i, i rząd będzie sięgał właśnie do kieszeni bogatych zbyt długo, zbyt długo będzie ich obciążał różnymi podatkami, no to nastroje społeczne będą kiepskie, będą narastały protesty, mogą też nawet być protesty i, i, i konflikty pomiędzy krajami, tak?
No to będzie słabo.
Zmiany polityczne mogą się pojawiać, wymiany, wymiany rządów, tak? No i, i zdarzyło się też już tak w historii nie, nieraz, że nawet taka sytuacja redystrybucji środków doprowadziła do, do wojen, nie? Na przykład tutaj też mieliśmy drugą wojnę światową, Hitler, te sprawy.
Także to nie jest taka, taka prosta, prosta sprawa.
No, a co pozostaje?
Wiesz co, no, kolejnym elementem pozostaje jest właśnie takie dodrukowanie pieniędzy. O tym dodrukowaniu pieniędzy przez Bank Centralny to już kilka razy rozmawialiśmy, nie?
No.
I właśnie w takim, w takim tym no, marazmie, takim tym dołku, żeby wyjść właśnie do góry, odbić się z tego dołka, no to potrzebujemy, by Bank Centralny dodrukował pieniędzy. Bank Centralny drukuje pieniądze, a za nie kupuje obligacje rządowe, bo rząd dostaje środki, rząd dostaje środki na zakup usług, dóbr i dla zasiłki dla bezrobotnych. Dlatego rząd i bank muszą razem współpracować, tak? Bo tylko bank centralny może drukować pieniądze i może kupować te obligacje, aktywa takie finansowe rządu, a tylko rząd może kupić produkty i usługi, by stymulować właśnie gospodarkę. No jest to, jest to ciężki temat. Powiedz mi, jak ty, jak ty to się na to zapatrujesz? Coś, coś ci tam, że tak powiem, za, za, zaświtało?
E, e, tak.
<laughs>
E, właśnie e, ten, chciałbym powiedzieć, że e, jakby, jak jest ta sytuacja, że e, rząd zabiera od bogatych dla bezrobotnych, to, to, na, to, na, to, to na papierze to było, że takie jakby, takie jakby Robin Hood.
No.
Tylko to, co z papierem nie zawsze się pokrywa, co to jest rzeczywiście.
To taki jest taki, taki Robin Hood troszeczkę, nie? No dlatego, dlatego właśnie te, mając świadomość tych, tych cykli, tak, ludzie też powinni po prostu jakoś próbować się zabezpieczyć, tak?
No. A wyjechać do innego kraju.
<laughs> Nie no, wyjechać nie do innego kraju, tak, ale, ale przede wszystkim, przede wszystkim tutaj właśnie źródłem tych wszystkich, tych wszystkich też jako problemów, tak, no to jest, jest zaciąganie, zadłużanie się, tak, zaciąganie kredytów, dlatego też jednym ze sposobów jest właśnie oszczędzanie, tak, i, i, i próba, i próba tak życia, żeby, żeby po prostu nie było konieczności kredytów.
Tak, można.
Wtedy ty jako osoba, osoba fizyczna, pan Kowalski, pan Bartosz Szyjka, no nie będziesz w, takiej, w takich też sytuacjach, że ktoś podniesie stopę procentową, ty będziesz miał większe wydatki, nie będziesz miał za co kupić, tak?
No i będziesz miał słabo.
No i musisz dążyć do tego, żeby właśnie <laughs> nie stać się no, podmiotem, który został dotknięty przez na przykład zwolnienie przez, przez pracodawcę. Tak. I tak punkty jeden, dwa, trzy, czyli to cięcie wydatków, redukcja długu, redystrybucja środków, wszystko to powoduje, że ma takie działanie takie troszkę deflacyjne, obniżenie spadku cen. Natomiast dodrukowywanie pieniędzy ma działanie inflacyjne, pobudzanie gospodarki, pobudzanie cen. No i to właśnie powoduje, że żeby wyjść z impasu, wszystko jest to robione po to, żeby wyjść właśnie z tego impasu, z tego dołka, żeby dochód zaczął rosnąć szybciej niż przyrasta dług. Tak? Bo całym problemem jest ten moment taki przegięcia, kiedy dług zaczyna nam rosnąć szybciej niż, niż dług, tak? Bo nie potrafimy sobie gdzieś tam różnych rzeczy po, poodmawiać i wolimy mieć już teraz, zaraz, natychmiast na kredyt, tak?
To ja wam może skrócę całego live'a w, w tym, w jednym, maksymalnie dwóch zdaniach. Bo mama mówiła, że co jeśli y, ten jakby dług jest jakby większy niż dochód. No to proste. Znaleźć drugą pracę, jakąś dorywczą.
<laughs> Po prostu nie zaciągać długu konsumpcyjnego, tak? Tylko żyć poniżej
Tak, ten.
swojego progu takiego.
To jest poniżej ten.
Dobrze. Mam nadzieję, że dzisiejszy live był dla Was wartościowy. Prosimy Was o komentarze.
No.
Prosimy o jakieś podpowiedzi, w jaki sposób za tydzień możemy, co możemy podpowiedzieć. Dużo różnych...
O kurde, jak dużo osób.
<laughs> O kurde, Bartosz.
No, no jak na nasze standardy, standardy to, to jest dużo osób.
No, w niedzielę rano to jest, to jest, to jest dużo.
No, to jest ósma pięćdziesiąt jeden.
Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj właśnie tutaj zobacz jeszcze na, na komentarze.
Tylko szkoda, że jest y, końcówka.
Andrzej Marzenka. Super. Gdzie widzicie, że jesteśmy trochę w innym, w innym miejscu. Zrobiliśmy sobie inne, inne studio. Ciekawe, czy Wam się podoba.
No. O, napiszcie, y, y, co możemy dodać do niego.
Co możemy dodać, tak?
No.
<laughs> I oczywiście zapraszam, zapraszam na za tydzień. Jeśli możecie, to udostępniajcie, lajkujcie, wtedy będziemy docierać do większej ilości, do większej ilości rodziców, którzy ewentualnie będą chcieli porozmawiać z dziećmi na tematy, na tematy finansowe, tak?
O, no, będziecie, będziemy mieć jakby ten. Osób. To jest chyba ważne.
No to jest bardzo ważne. I to jest ten obszar taki życia, który nie jest pokryty przez właśnie edukację szkolną. To Marzenka pisze nam, jesteście, jesteście świetni. <laughs> Bardzo się cieszymy, dziękujemy za, za, za komentarze.
Tak.
Będziemy starać się w kolejnych właśnie live'ach i coraz więcej jakichś tam pod, podpowiedzi, ciekawych informacji rodzicom.
No. I będziemy starać się jak najlepsi w tym, co robimy. Bo czemu nie?
Bo czemu nie? Pozdrawiamy Was serdecznie, życzymy
Mam miłej niedzieli, miłego e, ten ty, tygodnia, dnia, półrocza, milenium e, czy czegoś.
<laughs> i nie wpadajcie, nie wpadajcie w te cykle długi, tak?
Długi.
I, i uczcie tego was, wasze dzieci przede wszystkim, żeby z rozwagą a, zaciągały właśnie wszystkiego rodzaju zobowiązania kredytowe. Fajnie jest konsumować, wydawać, zaciągać, żyć na kredyt, natomiast no, wszystko ma swoje dobre i, i, i złe strony i przede wszystkim nie bójmy się rozmawiać z dziećmi o pieniądzach, tak? Dajemy im w ten sposób bezpieczeństwo finansowe, spokój, tak? Będą wiedzieli dokładnie, co robić, żeby <laughs> poduszkę finansową, tak, żeby tworzyły sobie.
I poduszkę finansową taką.
No i żeby były oczywiście szczęśliwe, a to chyba jest w gestii każdego z, z, z rodziców.
No.
Pozdrawiamy Was serdecznie.
A uwaga, jeszcze y, call to action. Pijcie wodę.
Pijcie wodę.
Polecam.
<laughs> Ojko. Kończymy. Pa, pa.
Pa!
Do za tydzień.